Cześć, to znowu ja, FroWerd. Witam was dziś w filmiku informacyjnym. Tak, ostatnio nie wypuszczałem przez dłuższy czas filmików, mm, bo y, miałem przemeblowanie w domu. I tak, y, mój pokój jest jeszcze w remoncie, komputer już jest podłączony, y, kamerkę niedługo sobie kupuję. I tak, co do odcinków Extreme. Będzie jeszcze jakieś cztery lub pięć odcinków. Chcę nakręcić odcinek S G M. Jakiś, chociaż jeden lub dwa. Myślę, że po tym filmiku go wrzucę. Chcę wrzucać filmy co jeden lub dwa dni. Ale muszę naprawdę tutaj wymontować mój pokój. Tak. Było dużo lajków pod moim face'em i się bardzo z tego cieszę. Jak chcecie jakieś komentarze prywatne pisać, to piszcie też na Facebooku. No i tak, niedługo jeszcze będę kręcił serię S G Join. Myślę, że to będzie fajne. Dużo osób się rzuci. No, to do zobaczenia w tym krótkim filmie informacyjnym.